Boże, jaki świat jest piękny. Słoneczko wyszło. Mary, Mary, zostaw mi tam grzybki. Oczywiście nie wzięłam siatki, bo poszłyśmy do lasu, a pancia nie pomyślała, że może grzybki spotka. Oczywiście pancia nie umie zbierać grzybków, ale wszechświat mi zafundował na środku drogi. I nie miałam siatki, więc włożyłam swoją czapkę. Tym bardziej, że się wypogodziło. A tu zaraz zobaczymy, bo tu jest jeszcze jakiś grzybek. Czekajcie, ojejku, jakie śliczne. Boróweczki, jakie piękne. Toluś, uważaj na grzyby. No i to jest najpiękniejszy widok teraz. Ojej, jak cicho. Jak cudownie. Trwaj chwilę.